Siema, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak możecie zauważyć, mam zero pucharów, jest to w ogóle nowe konto. Dajcie wszystkiego zero. A to dlatego, że pokażę wam, jak grać te zablokowane eventy, które się odblokowują dopiero po osiągnięciu ileś tam pucharków. Tutaj za trzydzieści pucharów jest showdown i tak dalej. Potrzebna do tego jest osoba, która ma no odblokowane te wszystkie tryby, czyli na przykład powiedzmy te tysiąc pucharów. Ja, jak widzicie, ze mną jest hardcore, który ma na razie osiem tysięcy, a to jest tam akurat mało ważne, także może zagrajmy już pierwszy tryb. Jak widzicie, gdy hardcore zmienia, ja, ja po prostu, no widzicie, nie mam, nie mam odblokowanego, a normalnie tutaj mi pokazuje, że jest. Od razu sobie zagramy, żeby pokazać, że to działa. Na razie dobiera, dobiera graczy, będą tu słabe ranki, bo hardcore gra tikiem, tam ma niski rank. Ja na Shelly mam zero, także... Jak widzicie, dobrało nam grę, mając zero pucharów. Także oczywiście porady u góry na ekranie się wyświetlają. Tak jakby... Dobra, od razu zbieramy. Gram po prostu te tryby, żeby wam pokazać, że to naprawdę działa, że nie jest to jakieś... Że to po prostu no działa, a nie tylko takie... Może uda się coś ugrać. Jak widzicie, strasznie dużo tików tu jest. No ale to przez to, że niskie ranki i no nawet dosyć nowa ta postać jest, więc... Dobra, spróbujemy na tych... Na tych typów się przyczaić. Tu jest Gene i Tick. O, Gene ma już ulta. Ale Frank... O, Gene chciał Franka ściągnąć. Dziwne. Spróbuję tego Franka trochę obić. tysiąc czterysta, tysiąc czterysta. Dobra, jest. Wow. Nie zwróciłem uwagi na moje H P, a tutaj bym prawie padł. Dobra, jeszcze... A dalej pięć teamów zostało. Hmm. Dobra, Tick wyrzucił swoją głowę. A spróbuję go tu podjechać. Udało się. Wow, wow, ale ja też padłem. Jak widzicie, gdy jest dużo tych tików i rzucają, i wszystkie rzucają te bomby, jest naprawdę ciężko ominąć. Prawdopodobnie to już będzie koniec, tak? Czwarte miejsce, ale to nawet nie o to chodzi, żeby w tym odcinku, nie wiem, wygrywać wszystko coś, tylko po prostu, żeby pokazać, że działa. Także widzicie, zagraliśmy już pierwszy tryb. Teraz polecimy z heistem. Oczywiście, oczywiście na showdownie nie dostaliśmy start toke-, tokena, bo nie, nie zajęliśmy w-, odpowiedniego miejsca. Te, taka mapka teraz jest na hejście. Też nie mam odblokowanego. No i lecimy. Może uda się coś wygrać.
Oby nam wyszukowało przeciwników, bo nie wiem, czy nie za niskie puchary są, ale spróbujmy. Najwyżej hardcore weźmie kogoś, kto jest wyżej. A widzicie, ciągle trzy na sześć, więc chyba będzie trzeba zmienić to. No i dwa na sześć. trzy na sześć. Dobra, to może hardcore zmieni postać, żeby nam wy-, wyszukało. Dobra, hardcore bierze Jessie. czterdzieści siedem pucharów, no nie jest też to jakoś za, za dużo, ale już powinno wyszukać. cztery na sześć, to i tak lepiej niż poprzednim razem. No jeszcze dwie osoby potrzebujemy. Dobra, mamy meczyk. Tick, Crow i Bo, a u nas Jessie, Tiki, no i ja Shelly. Także widzicie, kolejny tryb, który gramy, to Heist. Oczywiście nie mam go odblokowanego, a jednak go gram. Dobra, tu trochę może się podleczę. Ta Shelly na pierwszym levelu jest naprawdę słaba, no ale trzeba sobie jakoś poradzić. Dobra, obiję trochę safe i uciekam. Aj, no i niestety padłem. U nas trochę trzy procent zbił Bo. Mamy, zbiliśmy dwa przecinek siedem procent. Przejdę może środkiem. No hardcore tutaj zabił. Został zabity przez Bo. Ja, ja już go dobiłem. Spróbuję może na tego Tika się zaczaić, chociaż nie wiem, czy mi się to uda, bo rzuca cały czas tu we mnie. Oj, swoją głowę wyrzucił. Do, a i chciałem jeszcze ultem. Crow idzie od lewej strony. Dobra, raczej bez sensu skoczył. Hardcore powinien zabić tego, bo ja spróbuję trochę uciec na prawą stronę, żeby jednak nie zostawać tak od tego Tika. Dobra, trochę odsunąłem tego bo, ale trochę słaby ten mój ult był. Nie powiem. Nie wiem, o, tu miny mamy w ogóle na sejfie. O Jezu, ten pierwszy level Shelly jest bardzo ciężko tym grać, ale raczej koniec. No i udało się wygrać Heista. Oczywiście hardcore star playerem. Plus sześć i jak widzicie star token dostaliśmy. sześć pucharów. No i star token. Następny tryb to jest teraz tak Brawl Ball. Dobra, także teraz zagramy Brawl Balla.
Gene, Bibi i Tick. Ona Shelly, Jessie i też Tick. Dobra, postaram się. U, ta Bibi szybko podbiła tu. Oj, no niestety ciężko jest ominąć też Ticka, bo nie wiadomo, gdzie to leci. Tutaj te powiadomienia przychodzą, ale trudno. Dobra, Tick wyrzucił bombę. Poczekam, aż to się rozwali i można teraz przeatakować. Dobra, myślę, że hardcore to powinien strzelić, albo ja strzelę. Dobra, także pierwsza brameczka już jest. Raczej szybko to powinno pójść. To nawet nie chodzi o wygrane, tylko żeby po prostu pokazać, że można grać. Zawsze szybciej, w jakimś stopniu się szybciej to konto będzie maksowało, bo jednak tam za te tryby można dostać star tokena czy coś. O, i Tick strzela właśnie bramkę. Jeszcze się tam zakręcił na koniec. Kolejne plus sześć, już rank drugi Shelly. Oczywiście star token. Już są dwa star tokeny. No i może teraz zagramy robota. Tutaj macie dwa darmowe bilety, jak możecie net. Zobaczcie, że w ogóle... No, no nie mam tego odblokowanego, a już mam dwa tikety i mogę sobie zagrać to. Także teraz hardcore weźmie Pam, no a ja dalej z tą Shelly zostanę. Nawet tu nie idziemy na czas, bo po prostu no, tak jak już mówiłem kilka razy, to jest po prostu, żeby pokazać, że, że się da. Dobra, ona Spike'a. No nie jest to najlepsza postać na ten tryb. Tak samo jak Shelly, no ale nieważne. Może uda się dwie minuty wytrzymać. No ten Spike już po, gdzieś tam poszedł. Nie wiem, gdzie te roboty są. Czemu żadne nie idą? Bo już trzecia fala, żadnego netro. O, idą. Dobra. Już myślałem, że coś się zbugowało. No tą Shelly na pierwszym levelu to ja za dużo nie podziałam. Ale nieważne. No ten Spike wrócił. Ulta sobie już naładował. W sumie też za chwilę będę miał. Już mam. Myślę, że takie dwie minuty powinniśmy wytrzymać na spokojnie. Zwłaszcza, że mam Pam Max, więc... Mogą być problemy z, z, bo z bossami, ale...
Ale myślę, że się to uda zrobić. O, właśnie już pierwszy idzie. Ten Spike jeszcze poszedł tam zabić tego robota, który został. Dobra, ja użyję ulta, żeby skasować mu te rakiety. Trochę się wyleczę. Tutaj hardcore przytankuje. A i niestety nie mam ulta, żeby mu skasować znów te rakiety. Ale no, i nawet szybko to poszło. Dobra, od razu wracamy. Ten Spike chyba tam padł. Tak, Spike padł. Tutaj od dołu będzie robot szedł. Właśnie idzie. W sumie ta Shelly zadaje tysiąc pięćset, więc tak średnio, ale ale ok. No jak widzicie, po prostu tu stoimy i bronimy tego sejfu. W sumie nawet może fajnie to wy... Znaczy fajnie. Fajnie by... Dobrze by... No nie, nie wiem, jak to powiedzieć, ale że mamy powiedzmy tam dziesięć pucharów, czy tam powiedzmy trzydzieści, czy coś takiego i już mamy jakiś czas na tym Robo Rumble. Na innych trybach też pewnie się, znaczy no, na pewno się tak da. Także, także można sobie czasy jakieś porobić. W sumie nie, nie, nie będzie się dało na chyba boss fight, czy teraz big game? Chyba big game to jest teraz. Nie będzie się dało, bo tam jest... Oj, niestety padłem. Tam jest solo i nie ma kto nam dać tak jakby tego trybu, ale myślę, że na innych boss fight, czy na przykład tak jak teraz na tym robocie, na spokojnie, tylko że nie ma czasu za, mm, za boss fighta. No to w sumie tylko możecie nabić sobie czas na, na Robo Rumble. Dobra, teraz już ten drugi boss pada. No i niestety ja drugi raz padłem. Nie zwróciłem uwagi na moje H P, no i Spike też padł. Dobra, ale ja już... A, bo tu nam obijał safe. Do sześćdziesięciu procent nam obił. Dobra, ja uzultuję to. Ciężko będę miał na tego, ale tutaj hardcore mi pomoże. Dobra, bronimy. cztery minuty nawet łatwo będzie. Jeszcze piętnaście sekund. Nie wiem, nie wiem, czy po prostu tak jakby przegrać to, czy grać do samego końca, jak będą te cztery minuty. Nie chcę, żeby ten odcinek też nie wiadomo ile trwał. To macie raczej taki, taki luźny odcineczek. Dobra, od razu go ultuję. O, no i padłem. Hardcore też chyba padnie, chociaż, chociaż nie, nie padnie. No ale te roboty nam już tu obijają safe. No jeszcze robot idzie. Już raczej tego nie wybronimy.
dwadzieścia procent zostałem, no teraz zostałem tylko ja. Także cztery minuty trzydzieści dwie sekundy nam się udało zrobić. Nie najgorzej. Tutaj jak widzicie kolejny star token, już trzy star tokeny. I pokażę wam tutaj w profilu. Jak widzicie, mam czas cztery minuty, czyli ten, co przed chwilą zrobiliśmy. No, no i, no i to by było w sumie na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Piszcie, czy wam się spodobał ten odcinek. Do następnego odcinka. Siema.